Witam klasę piątą na kolejnej lekcji matematyki. Tematem dzisiejszej lekcji jest dzielenie ułamków zwykłych. Na poprzedniej lekcji dowiedzieliście się, jak dzielić ułamki zwykłe przez liczby naturalne oraz liczby naturalne przez ułamki zwykłe. Pewnie też już wiecie, że dzielenie ułamków można zastąpić mnożeniem przez odwrotność liczby. Właśnie dlatego uczyliśmy się wcześniej, jak znajdować odwrotności liczb. Na początek przypomnijmy sobie, jak dzieliliśmy ułamki przez liczby. No i teraz, gdy już wiemy, że dzielenie to inaczej mnożenie przez odwrotność, można to robić w taki sposób. Pierwszą liczbę zawsze przepisujemy, później zamiast dzielenia piszemy razy i drugą liczbę odwracamy. Tylko tak, jaka jest odwrotność do 5? Pamiętamy, że 5 to było inaczej 5 pierwszych, czyli odwrotność do tego to będzie 1 piąta. Odwrotność do 5 to jest 1 piąta, czyli 3 czwarte podzielić na 5, to gdy zmienimy to na mnożenie przez odwrotność, otrzymamy 3 czwarte razy 1 piąta. Teraz sprawdzamy, czy coś się nam skróci. Nic tutaj się nie skróci, trójka z czwórką, z piątką się nie skróci, jedynki z niczym nie możemy skracać, a więc mnożymy. Mnożymy licznik razy licznik i mianownik razy mianownik, bo mnożyć już przecież umiecie. Czyli 3 razy 1 to jest 3 i 4 razy 5 to jest 20. No i przykład mamy zrobiony. To kolejny przykład. 3 czwarte podzielić na 3, czyli znowu pierwsza liczba zostanie przepisana, zamiast podzielić piszę razy i drugą liczbę odwracam. Odwrotność do trójki, skoro trójka to są 3 pierwsze, to odwrotność to będzie 1 trzecia. Sprawdzam, czy coś mi się skróci. No mam dwie trójki, to jak mam dwie trójki, to one się skrócą ze sobą i zostanie mi 1 razy 1, czyli 1, i 4 razy 1, czyli 4. Otrzymałam 1 czwartą. Myślę, że już się Wam przypomniało. To teraz zajmijmy się takim przykładem, gdzie będziemy dzielić liczbę przez ułamek. Znowu będzie obowiązywała ta sama zasada, czyli pierwszą liczbę przepisujemy, zamiast podzielić piszemy razy i drugą liczbę odwracamy. Czyli jak odwrócimy sobie jedną drugą, to będziemy mieli dwie pierwsze. Zobaczcie, że to odwracanie to jest tylko zamiana licznika z mianownikiem. No i teraz mnożymy. Gdy w mianowniku mamy 1, to ten mianownik możemy pominąć, więc zostaje nam do pomnożenia ta duża liczba razy licznik, czyli 7 razy 2 daje nam to 14.
Prawda, że łatwe, co? I teraz kolejny przykład. 8 podzielić na 4 piąte, czyli znowu pierwszą liczbę przepisuję, zamiast podzielić piszę razy, drugą liczbę odwracam, czyli 5 czwartych. Sprawdzam, czy ta ósemka mi się skróci z mianownikiem. Skróci, bo 8 się podzieli na 4 będzie to 2 i 4 podzielić na 4 to jest 1, więc otrzymam to razy licznik, czyli 2 razy 5 jest to 10, mianownik 1 mogę pominąć. Czyli taki wynik tego działania to jest po prostu 10. No i teraz przechodzimy do sedna naszego tematu, czyli jak dzielić ułamki zwykłe. No dokładnie tak samo, czyli będziemy sobie zamieniać dzielenie na mnożenie przez odwrotność, czyli 4 dziewiąte podzielić na 5 siódmych. Pierwszą liczbę, czyli 4 dziewiąte przepisuję, teraz zamiast podzielić piszę razy i ten drugi ułamek odwracam, czyli 7 piątych. Pamiętajcie, żeby odwracać tylko drugi ułamek, pierwszego nie odwracamy, pierwszy przepisujemy. Sprawdzam teraz, czy coś się skróci. Czwórka z dziewiątką nie, czwórka z piątką nie, siódemka z dziewiątką nie, siódemka z piątką nie. Więc mnożę licznik razy licznik, czyli 4 razy 7 jest to 28 i 9 razy 5 jest to 45. Otrzymuję 28 45. No to kolejny przykład. Znowu pierwszą liczbę przepisuję, czyli 4 siódme przepisuję. Zamiast podzielić piszę razy i drugą liczbę odwracam, czyli zamieniam licznik z mianownikiem. Teraz sprawdzam, czy coś się skróci. Czwórka z siódemką nie, czwórka z trójką nie, jedenastka z siódemką nie, jedenastka z trójką nie. Więc mnożę licznik razy licznik, czyli 44 będzie, a na dole będzie 7 razy 3, czyli 21. No ale 21 jest mniejsze niż 44, więc jest to ułamek niewłaściwy. Ile dwudziestek jedynek się mieści w 44? 21 i 21 to 42, czyli zmieszczą się dwie dwudziestki jedynki i zostanie dwa reszty, czyli dwie dwudzieste pierwsze. Tutaj był ułamek właściwy, więc już tutaj nie musieliśmy nic robić. Dobra, to teraz kolejne przykłady. Znowu pierwszą przepisuję, zamieniam na razy i odwracam, czyli 14 dziewiątych. Teraz patrzę, czy coś się skróci. Trójka z siódemką nie, ale trójka z dziewiątką tak, przez 3. 3 na 3 to jest 1, 9 na 3 to jest 3. No i czternastka z siódemką, one się skrócą przez 7. 14 jak podzielimy na 7 to będzie 2, a 7 jak podzielimy na 7 to będzie 1. Więc teraz po skróceniu możemy mnożyć licznik razy licznik i mianownik razy mianownik, czyli 1 razy 2 to jest 2, I 1 razy 3 to jest 3. Ułamek właściwy, nic z nim więcej się nie robi. I ostatni przykład. Pierwszą liczbę przepisujemy razy, drugą liczbę odwracamy. Zobaczcie, wszystko tak samo się robi. Patrzymy teraz, czy coś się skraca. Czwórkę z siódemką nie, ale czwórkę z dwójką tak. Tu będzie 2, tu będzie 1 i trójki z siódemką się skrócić nie da, a więc mnożę. 2 razy 3, czyli 6, 7 razy 1, czyli 7. Otrzymuję 6 siódmych. Zobaczcie, że po prostu trzeba zamieniać dzielenie na mnożenie i tą drugą liczbę odwracać. A dalej postępujemy tak samo jak w mnożeniu. To teraz chciałabym, żebyście poćwiczyli razem ze mną. Spauzujcie sobie film, rozwiążcie te 4 przykłady, a za chwilkę sobie odetnijcie i sprawdźcie, czy jest rozwiązane poprawnie. A ja tymczasem rozwiązuję. Czyli pierwszą liczbę przepisuję razy i tą liczbę odwracam. Pamiętam, że to były dwie pierwsze, czyli odwrotność do tego to jest 1 druga. Patrzę, czy coś się skróci. Czwórka z siódemką nie, ale czwórka z dwójką tak. I mnożę. 2 razy 1 jest to 2, 7 razy 1 jest to 7, czyli mam 2 siódme. Znów pierwszą liczbę przepisuję razy i tą liczbę odwracam. Jak mam w mianowniku 1, mogę sobie pominąć, dostaję 8 razy 3, czyli 24. Kolejny przykład, znowu pierwszą liczbę przepisuję, razy drugą liczbę odwracam. Nic się niestety nie skróci, więc mnożę. 4 razy 9 jest to 36, 7 razy 5 jest to 35. Jest to ułamek niewłaściwy. Ile 35 się mieści w 36? Jedna i zostaje jedno reszty. I ostatni przykład. Pierwszą liczbę przepisuję, razy drugą liczbę odwracam i skracam. Dziesiątka z trzynastką się nie skróci, ale dziesiątka z piątką się skróci przez 5. 10 podzielić na 5 jest to 2, 5 na 5 jest to 1 i 26 pewnie z trzynastką się skróci, podzieli się na 13, dwie trzynastki się zmieszczą w 26, a 13 na 13 to jest 1. Zobaczcie, jak zauważycie to skracanie, to rachunki są o wiele, wiele łatwiejsze. I mnożymy 2 razy 2, czyli 4, 1 razy 1, czyli 1, otrzymujemy 4 pierwsze, a to jest oczywiście 4. Mam nadzieję, że temat jest w miarę jasny, że już to dzielenie nie jest dla Was aż takie straszne, bo jak widzicie, wszystko robi się w ten sam sposób. Po prostu dzielenie zamieniamy na mnożenie i drugą liczbę odwracamy. Chciałabym, żebyście dzisiaj wykonali sobie zadanie pierwsze ze strony 194, poziom A i B, tylko przykłady A, B, C, D, E i F, ponieważ te G i H to ja wykonałam przed chwilą. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę Wam miłej pracy.